Siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym, moi drodzy, odcinku. Tym razem runda piąta, trening w Hiszpanii. Tak więc zapraszam do oglądania. Poprzedni wyścig był niezwykle, niezwykle ciekawy. Grand Prix Bahrajnu opiewał w niespodzianki, w bardzo dużo wypadków, bardzo dużo kolizji i ciekawych momentów. Mam nadzieję, że Hiszpania będzie podobna albo i lepsza. Tak więc zapraszam na pierwszy trening do wyścigu o Grand Prix Hiszpanii.
So we arrive in Catalonia for the start of the European section of the Formula One calendar. The teams will know what they have to work on and who their nearest rivals are as we head into today's practice session for the Spanish Grand Prix. Catalonia saw its first race back in 1991, and the drivers are really familiar with this circuit, as it's also been used extensively as a testing track over the years as well.
Well, it's a fast-flowing circuit that really pushes drivers and cars to their limits. There are two DRS activation zones, but the best overtaking opportunity for the drivers is in the second DRS zone along the main straight.
They may be great friends off the track, but as we well know from history, friendships are hard to sustain whilst you're battling it out for supremacy within a team. How's the relationship between Seb and Kimi surviving under these pressures?
I think Kimi enjoys working with Seb. They certainly feel comfortable around each other, but don't let that laid-back exterior fool you. Kimi is still the Iceman, and he'll want to assert himself against the four-time world champion and prove that he can come out on top.
Tak więc witam, moi drodzy, w garażu oczywiście zespołu Toro Rosso. Wyjedziemy sobie od razu na tor, nie będziemy tutaj nic wielkiego robić. Tak więc, moi drodzy, od razu wyjeżdżamy <clears throat> na tor, przejedziemy sobie jedno szybkie okrążenie i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak więc, moi drodzy, wyjazd na tor. Mam nadzieję, że tor w Hiszpanii będzie dla mnie szczęśliwy i że po prostu będziemy w stanie podczas tego właśnie wyścigu, podczas tego Grand Prix, podczas tej Grand Prix pokazać klasę. Moi drodzy, wyjeżdżamy, jesteśmy bardzo blisko wyjazdu, tak więc spokojnie, nikt tam za nami, a jednak wyjeżdża zawodnik Lotusa, a my samochodem Toro Rosso. No, samochód, który wygląda po prostu oszałamiająco, bardzo mi się podoba i muszę przyznać, że ta grafika naprawdę jest zarąbista. Super wszystko wygląda, wszystko się prezentuje, auto naprawdę wygląda bardzo, bardzo ładnie i tutaj mam nadzieję, że będziemy przede wszystkim w stanie pojechać bardzo dobry wyścig. Tych okrążeń będzie dużo, bo będzie około tam 18 czy też nawet 20, chyba 18 okrążeń bodajże, w Monako jest 20, no a tutaj tych okrążeń będzie troszeczkę, troszeczkę mniej. Tak więc Jeżeli chodzi właśnie o formułę, no to ta odsłona najbardziej mi się podoba tak naprawdę, ponieważ jest najbardziej dopracowana. Jest dużo rzeczy, które są bardzo podobne do tych z formuły tej prawdziwej, tej realnej. I naprawdę wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Bogata mieszanka paliwa, musimy tutaj tylko w miarę możliwości pojechać dobre okrążenie. Pamiętajmy o tym, że to jest tylko trening i tutaj nie musimy za bardzo się spinać. To jest tylko i wyłącznie trening, tak więc podczas wyścigu dopiero będzie się działo bardzo dużo. Mam nadzieję, że wyścig będzie emocjonujący, że będziemy w stanie tutaj pojechać dobrą sesję kwalifikacyjną, i przede wszystkim, że będziemy w stanie tutaj z tymi zawodnikami nawiązać walkę, tak jak miało to miejsce właśnie w Grand Prix Bahrajnu, gdzie ukończyliśmy na piątej pozycji. Jeżeli ktoś nie oglądał, to naprawdę polecam, bo wyścig był znakomity. Dohamowanie do pierwszego zakrętu. No i zobaczmy, jaki będzie tutaj międzyczas pierwszego sektora. A widzimy, że z przodu jest Sergio Perez. Tutaj delikatne problemy Verstappena, który jedzie tuż, tuż za Sergio Perezem, ale dużo większa prędkość. No i zobaczmy, jaki będzie tutaj czas. Jest całkiem dobrze, jest Perez walczy z nami, tak więc tutaj nie ma chyba większego znaczenia, ponieważ to jest sesja treningowa. No ale chcemy mimo wszystko utrzymać się i zdobyć niezły rezultat, niezły czas. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w dalszej części. Tutaj widzimy, że bolid delikatnie podsterowny. Mamy z nim delikatny problem, więc czasami musimy po prostu tą aerodynamikę zmieniać poprzez te ustawienia, które są ustawiane przez naszych inżynierów w garażu, a także podczas wyścigu w komputerze samochodu. Tak więc, moi drodzy, możemy tutaj naprawdę dużo, dużo rzeczy porobić. Jeżeli chodzi właśnie o inżyniera, którego nie słychać, to ja go mam wyłączonego, ponieważ bardzo dużo informacji przekazywał, bardzo ciekawych, ale są to informacje po angielsku, a większość osób albo nie rozumie, albo po prostu nie zna tego języka, a ja nie mam czasu czytać tego wszystkiego, a nie wszystko rozumiem z mowy. Tak więc to jest dla mnie spory problem. Zobaczymy, jaki będzie nasz czas. Jest pierwsza pozycja jak na razie, 1:27.917. Chciałbym poprawić ten czas oczywiście. Jeżeli tylko się uda, to jak najbardziej z tego będziemy bardzo zadowoleni. Jest Grosjean na pozycji drugiej, Hülkenberg jest, a i wyjeżdżamy za szeroko, Hülkenberg jest trzeci, czwarty, teraz Vettel wskakuje na pierwszą pozycję. A my tutaj dalej jedziemy całkiem niezłe okrążenie, chociaż teraz widzimy 0,8 sekundy, jest gorzej. Jest Hamilton, pierwsza pozycja, Sebastian Vettel jest drugi. Szkoda, że nie ma Q1, Q2 i Q3, bardzo by było to fajne.
I przede wszystkim byłby to mega, mega ciekawy weekend wyścigowy, czyli na przykład trening w piątek bym wam pokazywał, na przykład w sobotę rano jest kwalifikacje, a w niedzielę na przykład wyścig. Byłoby to mega, mega ciekawe. Albo na przykład gdybym miał dużo więcej czasu, w jeden dzień, tylko o różnych porach byłoby fajnie po prostu zobaczyć na przykład wyścig, kwalifikację oraz trening. Moi drodzy, no niestety nie możemy tutaj takiego czegoś zrobić, ponieważ musiałbym jechać 50% wyścigu, co dla mnie jest to zbyt dużo. Nie mam za bardzo na tyle czasu, a teraz w ogóle wyjechałem na wakacje i ten odcinek oglądacie wtedy, kiedy ja na wakacjach jestem. Tak więc no nie mam takiej możliwości, aby tych odcinków tak dużo nagrywać i musicie się z tym jakoś tam pogodzić. Tak więc, moi kochani, piąta pozycja jak na razie to jest naprawdę dobra pozycja i pozycja, która pozwala nam tutaj w miarę możliwości no jednak myśleć o tym, oj, mamy tutaj zawodnika naszego, aby myśleć o tym, żeby jednak walczyć w wyścigu. No i myślę, że jak najbardziej są ku temu możliwości i okazje. Wjeżdżamy teraz sobie, będziemy wjeżdżać także do boksów. Szkoda, że nie ma czegoś takiego, chociaż oczywiście to jest fajne i nie będę się czepiał, bo jest coś nowego, ale że wjeżdża zawodnik tak bardziej na lewo, zajeżdża i go wpychają. To też by było fajne i bardzo by mi się podobało, byłoby bardzo przyjemne. No ale teraz także wygląda to całkiem, całkiem nieźle z tyłu, także jest ruch. Szkoda, że nie ma więcej jakichś tam kamer i innych rzeczy, ale to także sprawiłoby, że jednak byłoby to trochę bardziej wymagające mimo wszystko. Tak więc, moi drodzy, musimy się z tym po prostu pogodzić, że nie wszystko możemy dostać. Tak więc jesteśmy w boksie. Czy tutaj będziemy w stanie jeszcze wyjechać na tor? Myślę, że tak, zrobimy jakieś szybkie kółko może, no chyba że ten czas będzie dla mnie wystarczający i nie będę chciał tutaj nic już więcej robić, tak więc zobaczymy. Znajdujemy się w garażu, oczywiście mamy możliwość zobaczenia sobie wszystkiego, są i szczegóły, są informacje. Przejdźmy sobie może, moi drodzy, przewinijmy sobie kawałek czas, zobaczymy, jakie będą międzyczasy. Myślę, że możemy spokojnie przewinąć do około 5 minut. Jeżeli taka sytuacja utrzyma się, że będę na pozycji numer 5, to ja myślę, że spokojnie możemy już zostać w garażu, bo przecież nie używamy tej opony super, to znaczy miękkiej. Zobaczmy sobie, jak to wygląda dalej. Przejdźmy sobie oczywiście F6. Mamy stratę około sekundę i 0,3. Pamiętajmy o tym, że jednak No do Rosberga i do Lewisa nie ma najmniejszych szans. Jedynie możemy walczyć z Raikkonenem i Vettelem. Co mi się bardzo podoba, to to, że jest bardzo wszystko fajnie rozpisane. Zobaczmy, tutaj przejedźmy się może z Lewisem. To będzie bardzo ciekawe. Mamy oczywiście następną kamerę. Poprzednią kamerę, następny samochód to jest F8. Zmień ekran. F6, a nie, jednak tego zmieniać nie będziemy. Zobaczymy sobie, jak jedzie tutaj właśnie Nico Rosberg, niemiecki kierowca Mercedesa. Myślę, że to całkiem nieźle wygląda wszystko. Jest system DRS, od razu używają go zawodnicy. No i moi drodzy, myślę, że tutaj naprawdę całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Bardzo czyste te okrążenia w wykonaniu zawodników. Muszę przyznać, że wygląda to całkiem nieźle. Zobaczmy sobie następny może samochód. Jest tutaj, widzimy Raikkonen, jest tutaj Vettel, jest Ricciardo, jest i Pastor Maldonado. Oczywiście te samochody dużo ładniej wyglądają, kiedy my nimi jedziemy. Tutaj jest z tym troszeczkę gorzej. Sektor pierwszy, widzimy czasy okrążeniem, jaka jest mieszanka, pozycja, no i oczywiście, który to jest zawodnik. Widzimy tutaj Felipe Nasr, przyblokowany przez zawodników teamu Manor. No i widzimy naszego kolegę Carlos Sainz, a my wyjdziemy sobie, moi drodzy, i tak chyba zakończymy, mimo wszystko zakończymy ten cały weekend, piątkowy oczywiście. Tak więc będziemy tutaj jak najbardziej chcieli jeszcze w sesji kwalifikacyjnej bardzo mocno powalczyć. No i widzimy, że szósta pozycja to jest naprawdę dobra pozycja, dogodna pozycja do tego, aby powalczyć jednak w sesji kwalifikacyjnej. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję Wam, że byliście podczas tego piątkowego treningu i zapraszam Was bardzo gorąco na sesję kwalifikacyjną.
The Mercedes team will be pleased with their two drivers at the end of today's practice.
Trzymajcie się ciepło. Cześć!
That's P1 and P2.